Jesteśmy podczas regeneracji lampy bmw e60. Mamy już ją rozebraną na części pierwsze. I teraz chciałem pokazać, na czym polega regeneracja lampy, dlaczego to światło jest tak słabej jakości. Mianowicie za szkłem soczewki znajduje się lustro, które powinno odbijać światło. I te lustro pod wpływem temperatury żarówki, one tak przychodzi. O, wiadomo, ciepło ucieka do góry i pod wpływem wysokiej temperatury warstwa aluminium zaczyna się wypalać, robi się czarna i zaczyna się to tuż nad żarówką, a później rozchodzi nawet na całe lustro. To jest lustro przed regeneracją, wyjęte właśnie z lampy, a tutaj jest lustro po regeneracji, także widać tą różnicę w jakości i to jest właśnie przyczyną słabego światła.